Tak jest, kiedy przypłynie z Tual łódź. Tu mieszkam, tu jest ta mała restauracyjka, tu też jadam. To kuchnia.
Makan. Bos makan ayam jadi diam sana.
Kuchnia i sklepik.
Ada garam.
Dziewczynka z hotelu. Mała Chineczka. To im wystarcza, nic więcej nie potrzebują. Do szczęścia. Po tygodniu pobytu na Kai Besar płynę z powrotem na wyspę Kai Kecil, Dulah, do Tual. Do przystani jest tylko kawałeczek.
Powinna być ładna pogoda. Bezwietrznie jest. Upał jest nie do zniesienia. A jest godzina, tak jak widać.
Selamat siang.
Baby foto.
Mata senter.
Hai, Mister.
Idę do Harisa, może jest w domu. Tak wygląda biznes Harisa. Haris jest zapracowany. Dzisiaj z trepangami. To są trepangi, szczykwy włożone do soli. Bardzo drogi biznes. Nautilus.
Nautilus.
Piękne, piękne muszle. To są suszone płetwy rekina. Na szczęście nie wyrzucają mięsa, tak jak robią inni. Wrzucają do oceanu od razu po odcięciu. Muszla też piękna, melo.
Melo, melo.
Melo.
Daripada
Mały Pompilus nautilus.
diskon salah.
To też jest melo. Jak tu jest gorąco, to widać na moim ramieniu. Dosłownie paruwa.
Oh. Ganti baru kencang di bawah atas kau tahu
To jest takie paskudztwo. Hałas od ulicy i często zagłusza, co się mówi. Wiec wyborczy na prezydenta Indonezji. Co się nie robi, żeby być wybranym. Dosłownie przy moim hotelu.
Di Kota Tua. Tetapi kenapa saya tidak mau bergerak? Nanti orang bilang
To jest obsługa mojego hotelu. Zostałem zatrzymany i kazali mi tu się najeść. Najgorzej, że to przy tej ulicy nic nie słychać. Jedzenie było wspaniałe, gratis, tylko miejsce jest kiepskie. Gradzają 3/4 ulicy i ucztują.
Wajah yang tidak dibohongi adalah wajah kita rakyat yang tertindas. Tapi kerja nyata tidak ada. Yang dibutuhkan adalah relawan. Relawan ini merasa terpanggil. Ketika seseorang berbuat Membuat kebaikan kepada keluarga, masyarakat, daerah, bangsa dan negara, maka pasti di antara 1000 itu.
Ruch wstrzymany. Wszyscy objeżdżają bokiem. To są spotkania przedwyborcze. Wszyscy są szczęśliwi przed wyborami. Jak to można manewrować ludźmi? Oby tylko wybrali dobrego prezydenta. Indonezja to niespokojny kraj, więc przed wyborami wszędzie sporo wojska, policji, uzbrojone po zęby. 17 kwietnia za kilka dni mają być wybory. Takie ładne dziewczyny i muszą włosy skrywać. Na Kai nie rosną duriany, są sprowadzane z Jawy, Sumatry. Troszkę rośnie też na Sulawesi. Niektórzy to uwielbiają, a niektórzy to nienawidzą tego zapachu. W środku to wygląda w ten sposób. To jest miękki tak jak budyń. To. I to w środku jeszcze jest pestka. Ta pestka jest otoczona taką substancją budyniowatą, słodkawo, kwaskową, mdławą raczej bardziej. Dziewczyna sprzedaje bilimbim. Jeszcze nie próbowałem tego. Chociaż już tyle razy byłem w Indonezji, jakoś nie nawinęło mi się to. Ale trzeba to sprawdzić. Indonezja to wspaniały kraj do podróżowania dla wegetarian. Naprawdę tu mięsa za dużo nie ma, a można się najeść. Różne smakołyki z gorącego tłuszczu, z warzywami, z rybą, z bananami. Tu na przykład z bananami. To tego nie rozpoznam, tylko trzeba to spróbować. To z jakimiś nasionami tempe. Nie wiem, co to znaczy tempe po indonezyjsku. Da się zjeść i to dobre, nie jest słodkie.
Ubi. To jest ziemniak słodki w środku, ale da się też zjeść. Tylko codziennie nie można tego jeść, bo to za dużo nasycone tłuszczem. Jak się okazało, to jest z bananem, nawet dobre. W ten sposób robi się banan w cieście, tak zwany pisang. O, obtacza się w cieście i wrzuca. To chwila, moment i jest gotowe. A wszystko na ulicy. I to zaczynają zawsze przed zmierzchem. Rodzinny biznes. I każdego dnia parę setek rupii zarabiają. Za $1 dostaje się 13 pisangów. Te są zawijane, a tamte są wrzucane w prosty sposób. Bakso bakar. Dzieciaki to bardzo uwielbiają i matki kupują takie jedzonko.
Bisa-bisa.
Dzieciak się niecierpliwi, ale jest kolejka.
Gabung sama yang satu.
Wreszcie. Pełni szczęścia. Więcej tego nie kupię. Myślałem, że to jakieś bakso mięsne, a to żadne mięso. Duża, mączna klucha. Normalny zator motocyklowy.
Senyum, senyum, senyum.
Mau foto-foto ku anak.
Kakak.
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 Dziecko wcale nie jest zainteresowane. O, teraz widzi mnie, o. Już ubierają małe dziewczynki, trzyletnie chusty. Biedne te są dzieci. Poboczny biznes Harisa.
Harus ya.
Świat pereł.
Biar.
Świat pereł Kai. Są tutaj już takie nieudane, ale jak się je obrobi, ładnie włoży w złoto czy w srebro, to nie będzie tego widać. Na mojej dłoni leżą perły bardzo kształtne i jedna jest taka srebrna, niekształtna, ale ona jest dwa razy droższa od tej zwykłej, bo je się obrabia, po prostu jest potem piękna, okrągła. Dzisiaj będę miał kolację z trepanga. Te trepangi są już suche, wysuszone na sprzedaż.
Siku kamera.
Sea cucumber. Ogórek morski.
Kamera.
Najlepsza metoda suszenia to jest na słońcu. Wtedy nie czuć dymu. Trepangi.